Rozmowy o inwestycjach, wspólnych planach i możliwościach rozwoju. Przedsiębiorcy z gminy Olesno zostali zaproszeni na noworoczne spotkanie z burmistrzem Sylwestrem Lewickim.
dwudziesty trzeci i ten rozpoczęty dwudziesty czwarty rok, on ma ogromne znaczenie dla, nie tylko dla naszej gminy, ale tutaj dla całej ziemi oleskiej, w związku z wielkością tego budżetu, z wielkością budżetu inwestycyjnego. A ja tradycyjnie organizuję spotkania z przedsiębiorcami, żeby im pokazać, co robimy, jak realizujemy środki, które dzięki nim również trafiają do naszego budżetu i czy my je trafnie wydatkujemy. Więc to jest takie tradycyjne spotkanie, a, a poza tym jest to oko-, okazja również do jakichś rozmów, do, do prezentacji swoich zamierzeń w tym dwudziestym czwartym roku. Także myślę, że to jest bardzo celowe, zawsze sympatyczne i myślę, że również to spotkanie będzie udane.
Miniony rok to samorządowe projekty oraz duże inwestycje, dzięki którym w Oleśnie stwarzane są godne warunki do inwestowania.
Zawsze układ drogowy jest takim układem nerwowym każdej gospodarki. Dobrze rozwinięty układ drogowy e, sprzyja inwestycjom, wiadomo, opartym o logistyce, e, także tym nowoczesnym e, technologiom. Natomiast e, jeżeli chodzi o gminę, no to po stronie gminy jest dozbrojenie tych terenów i tutaj to jest wzorowe.
Takie spotkania są niezwykle ważne. To okazja do wymiany doświadczeń między firmami. Samorząd może także wsłuchać się w oczekiwania biznesu.
Stawaliśmy na rzęsach, żeby po prostu się utrzymać i dać sobie w miarę na tym samym poziomie utrzymać firmę. No ale nie było łatwo.
Nie był to łatwy rok. Myślę, że gdzieś tam właśnie kwestia pieniądza, ta inflacja dosyć mocno dała nam się we znaki. Podwyżek nie robiliśmy aż tak dużych, żeby nie stracić gości. Wiadomo, mniej zostało, ale cieszymy się, że utrzymaliśmy się wciąż na rynku.
Takie spotkanie jest bardzo wskazane z tego powodu, że no, jest, jesteśmy zapoznani mniej więcej z, co samorządy przeznaczają, jakie kwoty na roboty, jakie roboty będą wykonywane i tak dalej. Także no, wiele takich cennych informacji można tutaj uzyskać.
Nie zabrakło oprawy artystycznej i symbolicznego toastu. Dzięki spotkaniu tworzona jest atrakcyjna i konkurencyjna oferta inwestycyjna.